Co tu jest? Co? Witam was wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj już tak godziny mocno popołudniowe, bo to już jest godzina chyba po 18 parę minut. To co, jedziemy w pole coś porobić, pouprawiać, przygotować do siewu. No i uprawiam pole pod jęczmień ozimy, po pszenicy ozimej. Co mam zrobić? Trzeba to uprawić. Trzeba to uprawić. Ale zaraz. Ej. Ej, co tu jest grane? Co tu jest? Co? Pług? Ale dlaczego? Nie, no przecież ja nie mam pługa. To jest mój traktor? No mój. O kurcze. Ja orzę. Słuchajcie, wracam do pługa. Wracam do orki, bo no jest taka duża presja tego wszystkiego, chwastów, robactwa, że orka to jednak jest podstawa. Sorry. Koniec tych wygłupów. Teraz na poważnie. Tak, to ja, to mój traktor. Pług oczywiście nie mój, tylko wujka. Orze. Śpieszę, może tak, śpieszę z wyjaśnieniami, bo zaraz, żeby nie było, wiecie. Orze tutaj sobie o u Sławka. Po pszenicy ozimej, pod jęczmień ozimy. Chciał, żeby mu to zaorać, więc nie ma problemu. Orzemy. Orzemy, no bo wiecie, no trudno jest w technologiach uproszczonych, trzeba myśleć też o płodozmianie, żeby ten płodozmian był właściwy, więc jest trudniej. A orka tak naprawdę można powiedzieć, że tak jak przykrywa resztki pożniwne, tak samo orka przykrywa na przykład błędy. Więc po prostu no chciał, żeby zaorać, więc orzemy. Ale to nie będzie odcinek o tym, że tam, nie wiem, orka ma wady i zalety. Nie o to chodzi. Słuchajcie, każdy robi na swoim polu tak, jak mu się podoba. Jeden orze, drugi nie orze. Po co to się sprzeczać i wiecznie kłócić o to, co jest lepsze. Każda technologia ma swoje wady i zalety. I teraz co kto wybierze. Oczywiście warto myśleć o innych technologiach.
O nowych technologiach, o tym, aby redukować sobie koszty w gospodarstwie, no bo tak naprawdę czasami niepotrzebnie coś robimy i uciekają nam po prostu pieniążki przez to, tak? O, pięknie odwrócimy. Słuchajcie, ale co jest bardzo śmieszne i zabawne. To jest moja pierwsza orka tym ciągnikiem. Tym ciągnikiem jeszcze naprawdę ja nie orałem nigdy, więc to jest mój pierwszy raz z pługiem Hollandem. Mój operator Max już tym ciągnikiem orał trochę hektarów. Co prawda też nie u mnie, ale orał, tak? Więc wie co i jak, wszystko. Chociaż tutaj tak naprawdę no sztuki żadnej nie ma w tym, bo nie jest to nic trudnego. Ja też już w życiu orałem, nawet w swoim gospodarstwie na początku, kiedy go prowadziłem, to też wykonywałem orkę. Może nie wszędzie, a raczej tylko pod rzepak, bo zawsze mnie interesowały te uproszczone systemy uprawy. Ale Hollandem właśnie, tak jak mówię, orze pierwszy raz. I powiem wam tak, ten pług, co ja tutaj mam, uważam, że jest po prostu do niego za mały. Jeszcze jeden korpus by się przydał, jakby ten pług miał 5 skib, wtedy jak najbardziej. No bo teraz na te 4 skiby, no to no słabo idzie ta robota, powoli, nie? A też nie ma co tutaj szaleć, tu jest bardzo nierówno, ja tutaj 8 km na godzinę nie przekraczam, bo to bym z kabiny tutaj wyleciał, nie? Nawet w miarę to równo wychodzi, może jeszcze by tam śrubą dwa obroty podkręcił, żeby tą pierwszą skibę dosypywało może bardziej, bo on ma szerokie opony, ma 650 kapcie, więc ale tak jak teraz widzę, to dognia, czekajcie, zapalę światełka. Tak jak widzę, to dorzuca raczej, nie? Dorzuca ładnie. Także dopiero tutaj przyjechałem, więc zrobiłem niewiele. Tam jest kawałeczek zaorany z poprzedniego przyjazdu tutaj. Ale odkłada. Odkłada dosyć ładnie. Ten pług orze naprawdę ładnie, ma te ścinacze takie szerokie. Adam zrobił kawał dobrej roboty. Pierwsza orka na kanale. Taka dziewicza.
Mam nadzieję, że dobrze to robię, nie wiem, tutaj niech fachowcy się wypowiadają, no bo ja mówię, ja z wprawy wyszedłem zdecydowanie, bo to już ostatni raz to, no to nie wiem, 4 lata temu chyba? 4? Albo 5 nawet lat temu, ostatni raz. Powiem wam, że jeszcze w planie było nagrać dla was jakieś ujęcia dronem tutaj z tego Orańska. No ale jak co niektórzy oglądali poprzedni odcinek, no to dron postanowił trochę popływać, więc nic z tego dzisiaj nie wyjdzie. Wsadziłem go do ryżu i zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się go uratować. Równo nawet, nie? Jak na laika. Jakoś to idzie. Idzie jak krew z nosa. Człowiek się przyzwyczaił do szerszych maszyn. To teraz tak jakoś dziwnie, że robisz tyle przejazdów, a tutaj słabo ubywa. Nie pytajcie mnie, ile spala na hektar i tym podobne rzeczy, no bo nie wiem, nie litrażuję tego, nie sprawdzam. Wyjechałem tutaj, miałem prawie pół baku paliwa, ale to mówię, to oraliśmy jeszcze tam, tu, więc nie wiem. Znowu ktoś do mnie dzwoni. Dobra. Ale idzie oreczka, nie? Podoba się wam. Wiem, że się wam podoba. A strip till to jest dla dziadów. Oreczka to jest to. Pięknie się skipki odkładają. Teraz tylko agregacik i można siać. No, są też takie osoby, którym się to podoba. Ja lubię osobiście bałagan na polu. I tyle. Dobra, moi drodzy, to nie ma sensu tego przedłużać. Nie mam jak nagrać wam jakichś tam ujęć czy tym podobnych rzeczy. Po prostu <laughs> opowiedziałem wam, chciałem się podzielić z wami moim pierwszym razem za sterami tego ciągnika z pługiem. Jakoś nam to wychodzi. No i nadszedł czas na zmianę. Ja mam dosyć. Jeszcze tu jest po gruberze zrobione takie hopki, że o mało z pługa nie że o mało z ciągnika nie wyskoczyłem.
Ja się nawet nie spodziewałem, że dzisiaj będę mógł dograć materiał do odcinka. Przyjechał wczoraj mój zmiennik, ale nie dał rady zaorać tego wszystkiego. Urwał mu się kołek zabezpieczający skibę, ten kołek ścinany. No i był wieczór już, powiedział, że zjeżdża do domu, więc dzisiaj ja muszę dokończyć tę orkę. Ledwo zacząłem, a już mi się nie chce. Nie no, żartuję, trzeba coś robić. Ale teraz za dnia jest trochę lepiej, tym bardziej dla mnie. Jako że wiecie, ja tam specjalistą od orki to raczej nie jestem. Ale idzie fajnie, no. Jest równo. To najważniejsze. Głębokość orki może gdzieś około między 20 a 25 cm, więcej raczej nie. O, tutaj wczoraj w tym miejscu ponoć wywalił takiego fest kamienia. O, coś widać, może coś widać. I tu widać, jak mu urwało zabezpieczenie, o, bo to już jedna skiba nie odkładała. Więc zjechał do domu koło godziny 9. A też trzeba było zatankować konia, więc zatankowaliśmy, może otworzę na chwilę. Więc nie było sensu wczoraj tutaj wracać. I co? Mogę się zgłaszać na konkurs orki, czy nie? Bo nie wiem. O, tak to wygląda. Jakoś to idzie, no. Zostało jeszcze kawałek, a musiałem wyjść chwilę z ten, bo tu jest tak nierówno. Tu jest zrobione, słuchajcie, po gruberze. Dwukrotnie gruber przejechał tędy. Dwukrotnie gruber tędy przejechał i zobaczcie, jakie tutaj są. O, jak to wygląda. Jest bardzo nierówno. No i tak średnio. Koniec orki, jak na nowicjusza przystało, prawie równo.